Trzecie miejsce Mateusz Czerlicki, Adrian Czerlicki. Wielkie brawa.
Siema wszystkim.
Siema.
Słuchajcie, pakujemy się na jutrzejszy pierwszy w tym roku KJS. Zawody, także koła już spakowane, kaski, Mati jak nastawienie?
Bojowe.
Bojowe, tak? Także pełna bomba będzie, tak? Także dobra, trzymajcie się, kibicujcie jutro.
Nara.
Słuchajcie, ostatnie okrążenie jedziemy. Ostatnie okrążenie. Pół sekundy mamy przewagi nad czwartym. Dobra, Maciuś. Go! Dobra, zwolnij. I ogień. Ogień. Wyżej. O. Dobra, zwolnij. Zwolnij, zwolnij, szeroko, szeroko, szeroko tam. Szeroko i gaz, gaz już, gaz, gaz. Dobrze, dobrze, gaz. I lewą stronę, lewa strona. Zwolnij, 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 bo nas wywali. Zwolnij, Maćku!
Spokojnie.
Spokojnie, Maćku. I odkręcaj kierownicę już. Dobra, i gaz. I w prawo. Gaz, gaz, gaz. Raz zwolnij. Maciuś. Dobra, gaz. Zwolnij. Dobra. Zwolnij, zwolnij. Patrz, musimy dojechać. I gaz. Dobra, tu zwolnij trochę. I gaz, gaz, gaz. Dobra, zwolnij. I gaz, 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 pomału, pomału, gaz. Dobra, dobrze. Zwolnij trochę, gaz, gaz, gaz. Dobrze. Dobra, zwolnij. I gaz. I w lewo. Maciuś, też szybko. W lewo, dobrze. Dobrze, Maciuś, dobrze. Żeby dojechać. Zwolnij. Dobra, zwolnij. Gdzie bagno, uważaj, koło masz zawalone. Odkręcaj, odkręcaj, już gaz, gaz, gaz. Prawo. I gaz, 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 gaz. Gaz, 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 gaz. Dobra, zwolnij. No kurde. I gaz, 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 nie hamuj! Dobra.
Lekko hamulec. Gaz, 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 gaz. Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go. I w prawo. Trzymaj go. I w lewo. Trzymaj, wolniej, wolniej. O, dobrze. Teraz wolniej. Gaz. Dobra, i w lewo. I w lewo. Gaz, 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 Maciej, już, bo tu już musi obroty być. Gaz, gaz, gaz. Dobra, i trzymaj go mocno. Lewa strona. Lewa strona bardziej. Dobra. Dobra. Gaz. Gaz, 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 gaz. Już. Dobrze. Trójka. Dobra. Dobra, zwolnij, zwolnij, zwolnij. Mocno trzymaj. Trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobrze. Brawo, dobra. I gaz. Dobrze. I trójka. Tu, żeby wybrać ten zakręt, Maciej, bo tu jest też masakrycznie. Dobra, zwolnij. Zwolnij, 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 zwolnij. Dobra.
Kurde, twardy hamulec strasznie.
Gaz, gaz, gaz. Bo może się zagotował. Gaz. Dobra. I dobra, hamuj, hamuj, hamuj. Hamuj. I gaz, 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 gaz. Dobrze. Gaz, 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 Maciej, gaz, już gaz. Nie oszczędzaj go, dawaj. Trójka. Tu, żeby ten zakręt jeszcze spoko. O, na lewo bardziej. Dobra, no hamuj, hamuj. I gaz, gaz, gaz. Dobra, zwolnij, zwolnij. I gaz. I tam jedynka przez to, Maciuś.
Aha.
Trzymaj, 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 trzymaj. Wolnij. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Trzymaj go, trzymaj, trzymaj, trzymaj! Dobrze! Myślę, że będzie podobny. Teraz, żeby tylko ten nie miał szybszy. Dobry przejazd był, Maciek. Myślę, że będzie minimalnie może być szybszy.
Trzecie miejsce Mateusz Czerlicki, Adrian Czerlicki. Wielkie brawa.
No jak.
Drugie miejsce Dominik. Przechodzimy.